Siedem dni, siedem spotkań, siedem kroków do zrozumienia siebie. Przez tydzień spotykamy się codziennie o dwudziestej, aby odkrywać tajemnice numerologii. Poznasz podstawy, zrobimy analizę portretu numerologicznego, zajrzymy do liczb karmicznych i mistrzowskich. Porozmawiamy o biznesie, o relacjach i o tym, jak liczby wpływają na każdy dzień Twojego życia. To będzie intensywny wstęp, godzina wiedzy i będzie też przestrzeń na Twoje pytania. Po każdym spotkaniu dostaniesz arkusz P D F z ćwiczeniami i pracą domową, żebyś mógł od razu zastosować wiedzę w praktyce. A dwudziestego pierwszego września spotykamy się na wspólnym świętowaniu Nowego Roku Numerologicznego z wyjątkowym zadaniem specjalnym dla uczestników wyzwania. Jeśli czujesz, że to jest ten właśnie moment, żeby zacząć swoją przygodę z numerologią, zapisz się już teraz i bądź z nami od piętnastego do dwudziestego pierwszego września. Link w opisie.